No hej, to ja, QrChuck, i słuchajcie, tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, mi się umarło. No i jak widzicie, mamy dzień 13 Wagstaffem i co tu się stało, co tu się dzieje, jest w ogóle inaczej. Mapka jest i to wszystko. Po prostu stwierdziłem, że no kurde, seria, gdzie mam przechodzić przez te wszystkie światy, kończyć na tronie cienistym, a ona się kończy 17 dnia, bo siema, dwa cienie, które dorwały mnie w pokoju malutkim takim, gdzie Visor dałby mi taką <laughs> widoczność, a jak wychodzę, to dostaję piorunem, więc tak jak zrobiłem to z Wilbą, stwierdziłem, że po prostu jeszcze raz zacznę świat i sobie nim pogram do tam któregoś dnia, do kiedy przyjdzie rok mniej więcej, bo wtedy to się skończyło. Myślałem, że to będzie 17 dzień, czy coś takiego jak ostatnio. Mamy dzień 14, poszedłem sprawdzić netle. No i dzieje się to. Także muszę się zbierać, tylko w którą stronę ja się chcę zbierać? Chyba w tą stronę się muszę zbierać. On już wyląduje, prawda? Wylądował. Nie, ej, nie niż mi tego. Dobra, bo tutaj mam tampera postawionego i się obawiałem, że mi go zdepta. A to jednak, a w sumie chyba bym dostał zwrot tych najbardziej rzadkich surowców. Dobra, żyjemy. Jak widzicie... <gasps> O nie, forteca Antosiów, o której mówiłem w ostatnim <laughs> odcinku w sumie. Jak widzicie, zainwestowałem sobie teraz nieco w takie rzeczy jak umbrelka, jak kapelutek. Dlaczego? No bo ostatnio zginąłem od pioruna cholernego i od tego, że sanity miałem mało. Także stwierdziłem, że to zrobię sobie. Leci całkiem nieźle. Farma Netli, oj, o wiele szybciej została zrobiona niż poprzednio, a mimo wszystko ona i tak była zrobiona poprzednio bardzo szybko. Bo znaczy na tym świecie przede wszystkim, starałem się zrobić to tak, żeby jak najszybciej zraszować sobie netle, więc najzwyczajniej w świecie poszedłem po prostu po rozum do głowy, <laughs> mógłbym powiedzieć, ale nie o to chodzi. Poszedłem sobie po prostu na wyspę Pugaliska i tam zebrałem co trzeba. A dobra, tutaj kilof będzie potrzebny. Okej, żyjemy, Purple Gem. No i tam w jaskiniach rozwalałem sobie beczki i tak dalej. Udało mi się zdobyć z nich dwa niebieskie dżemy, jednego czerwonego, teraz mam aż trzy z jednego kamyczka. Tutaj jackpocik, po raz kolejny bardzo ładnie. Fioletowy dżem też się przyda, bo na tym świecie zebrałem chyba dwa fioletowe dżemy. Znalazłem też dwie... Oj, za dużo już, to zostaw. Znalazłem też dwie struktury, które mają te części przy sobie. Przy jednej leżały sobie girsy. Także girsy też spoko mam na lodówkę, mam na tampera i na telipada mam. I mam telebrelę przy sobie, prawda? Mam ją gdzieś. W ogóle jak my się znajdujemy daleko. Od wyspy Pugaliska tyle, a ode mnie tyle. Może jeszcze jak jesteśmy tutaj na tej wyspie, czas mamy zastopowany, to wam pokażę fajne rzeczy. Zwiedziłem mniej więcej tyle mapy.
Zwiedziłem kawałek biomu żelaznego, tutaj chwilkę pochodziłem. Tutaj mamy jedną tą z rzeczy, tutaj na środku ekranu teraz takie będziecie mieli oczko. To jest tam, gdzie były chyba gearsy, czy tu były gearsy? Bo tutaj jest kolejna rzecz, tam jest ze znakiem i w ogóle Wagstaff mówi ciekawe rzeczy, tak jakby burzył czwartą ścianę trochę o tym. Bo mówi, że o kurde, ta rzecz pozwala na... jest więcej niż w trzech wymiarach, coś takiego i w ogóle wow. Tutaj jest wioska, główna wioska, pierwsza wioska świń. Baza jest tutaj, bo tu jest domek, od razu przy wyjściu praktycznie. I patrzcie, gdzie mam dżunglę. Jest przy samym tym, przy samej wioseczce, więc z wodą przy okazji. Więc tutaj netle, one są kawałeczek od mojego domku, to jest chwila przejść. Dlatego o wiele łatwiej było mi je zebrać. Już mam zebraną jeden raz po 30, bo znowu sobie zebrałem 30 netli. Tutaj jak widzicie też wyczyściłem trochę z tych netli, tutaj było sporo netli. I tutaj zebrałem takich siedli z tych netli sporo też, bo większość tutaj było zebrane. Wyszło mi ich 30 w sumie, bo tyle chciałem. Dobra, może zróbmy tak na razie, albo nie. Wiem, co zrobimy. Tylko jest pewien problem. Bo ja się obawiam, że berło będzie... Tak mi się wydaje, że tam będzie. Tak! Berło będzie wśród tych skórkomańców tam. Także co my zrobimy w tym momencie? Zrzucę ten plecak. Wybiorę się w tą stronę, bo tu jest cała ich forteca. Zobaczcie, ile tu jest tych jaj w ogóle. Cała forteca Antosiów. Ja muszę tędy przebiec, zobaczyć, gdzie tu coś jest i czy tu w ogóle coś jest. Popatrzeć na mapę też w międzyczasie. Bo ja tego berła nie widzę i coś się obawiam, że ono będzie w bardzo złym miejscu. No. O, jest berło, dobra. Chociaż tyle. Także forteca. Forteca Antosiów. Ta struktura generuje się też na Reign of Giants dość często. Chociaż chyba na jakiejś serii, na żadnej serii w sumie jej nie pokazywałem wam. Także nie będę mówił. Dobra, mi się by przydało rozpalić ognisko, tylko niech mnie te pany zostawią tutaj, okej. Rozpalimy sobie ognisko, wysuszymy się. To jest dość ważne teraz. Dość mocno ważne, bo znowu sanity, nie? Dobra, zdejmijmy może to. Zdejmijmy może to. Się wysuszymy o wiele szybciej. <clears throat> Przepraszam za moje gardło, ale jest dziwna pogoda, naprawdę. Znaczy jest gorąco cały czas, ale aż przez to jestem zmęczony, bo piję non stop i tak. Dobra, ale żyję. Na razie. Ostatnio też mówiłem, że żyję, a nie wyszło za ciekawie. Także ja stąd spadam. Zebrałem chyba wszystko, co chcę. Berło, Antosia i te rzeczy, które tam powydobywałem. Także mogę tu spadać. Visora już mam naprawdę, nasze Infragoggles mam już naprawdę bardzo mało. Ale sobie założę. Co mi Paweł powiedział? Zamiast uciekać do góry, mogłem po prostu wyjść stąd, z tego pokoju. Sprawdzić sobie na mapie, gdzie mam wyjście i po prostu stąd iść. No ale tak to jest z wikim stępienieniem, nie pomyślał. Także co do reszty, co tutaj się dzieje na tym świecie, to zaraz wam wszystko opowiem, tylko no zaskoczył mnie ten rok, bo szczerze jeszcze chciałem tu chwilę pograć i coś tam pokombinować. No ale mi nie wyszło.
Kamienie oczywiście sobie pokopę. Tylko większe pytanie, gdzie my się teraz pojawimy i czy ja będę w stanie wrócić stamtąd do domciu. Dobra, lecimy w dół. Trzeba ogarniać infragogle. Okej, to mi się przyda na pewno. Okej. Combine stack. Weźmiemy sobie ich troszkę. Szczerze to chyba w Hamlecie się bardziej opłaca robić nowe latarnie niż napełniać takie kilkuprocentowe stare, ale to nic. Co ja bym wyrzucił? Coś, czego nie potrzebuję naprawdę bardzo mocno. Siekiery chyba nie będę potrzebował 30%. Szczególnie, że mam... Jak on się nazywa, Boże? Szczególnie, że mam tampera. Tamper się tutaj sprawdza idealnie. Nie, nie, nie. Drzwi poproszę. Dobra. I chyba wyszła jakaś aktualizacja mała do Hamleta. Taki raczej tweak bardziej, bo dzisiaj właśnie na tym świecie też sprzedawałem kulturalnie... Jak one się nazywają? Jezu, szybko. QrChuck myśl. Sprzedawałem kulturalnie sobie... O, Mr. Jak on się nazywa? Skittles? Sprzedawałem sobie jagody i one wcześniej kosztowały chyba 6 na początku w ogóle Hamleta, potem 3. O, znowu. Light bulby. Pozbierajmy, bo przydadzą się, jakby mnie gdzieś wywaliło do dupy. I teraz dawałem mi świnki po 4 i tak zdziwiłem się trochę. Szczerze. Dobra, niech mi się już skończą te infragogle. Szczerze złota mam, więc mógłbym sobie zrobić nawet, tylko pigskina nie mam przy sobie. Okej. Dobra, tak nawet jeszcze lepiej. Przynajmniej mam jakąś zbroję teraz założoną na siebie. Możemy wychodzić stąd, tak myślę. Tylko ja jedzenia ze sobą nie mam. Ja umrę, jak tak będzie dalej. Dobrze, że sanity mi to nie obniża przynajmniej. Oj, oj, oj. Dobra. Tam się wszystko porozwalało praktycznie co się dało. Jakieś kamienie pozbieram, bo kamieni w Hamlecie nigdy za wiele. Dobra, no jesteśmy w jakichś jaskinkach, tylko czy ja wejdę na wyspie znanej mi? Nie. A nie, tak, wyszedłem, tylko coś się pobagowało. Ej, zajebiście! Patrzcie, ja mam roka koło domu praktycznie, tylko że tutaj sobie zostawiłem łódkę. Troszkę zbędnie, niepotrzebnie, ale to nic. Zajebiście. To się akurat fajnie ułożyło. I żyje. Sanity może niewiele, ale żyje. Zastanawiam się, czy rano bym nie podszedł sobie po Lotusa, więc chyba to zrobię nawet. Co to się tak świeci? A, dzień dobry panu. Z tymi panami w ogóle miałem fajną zabawę. Bo zabrałem tutaj u góry jagódki. Stąd zabrałem jagódki. Nie, wyżej jeszcze zabrałem jagódki. Praktycznie przy mojej bazie. Musiałem im płacić, tylko że musiałem trochę więcej zapłacić niż zwykle, bo... Aj, za mało miałem troszkę. Znaczy, dawałem im hajs, a oni, o, no pan tutaj jednak jeszcze nie zapłacił, jeszcze trzeba, jeszcze, jeszcze troszkę. Szczerze to bym wziął to, ale dobra, trudno. To chyba rok w ogóle zrobił. I tak, temu panu przydałyby się lotusy.
To na pewno. Tylko nie takie. Musimy je przepalić. Przepalone lotusy. Oho. Zaczyna się ponownie. To mi za wiele nie da, szczerze. Halo? Nie mogę oddalić kamery. Aha, w drugą stronę mam w ogóle teraz oddalenie kamery. Nie wiem dlaczego. Znaczy, teraz znowu dalej nie mogę oddalić. O! Zapętliło mi się. Raz musiałem w jedną stronę scrollować, a raz w drugą, żeby się to naprawiło. Nie wiem dlaczego. Dobra, chroń mnie, lotusie. Przed tym dzikusem. Okej, wracamy. Jak tam moje netle? Patrzcie. Tutaj mam netelki. 30 sztuk równiutko. Znowu czaki. Czyk. A tutaj jest baza, <clears throat> którą wam pokażę w takiej mniejszej, ale lepszej <laughs> okazałości. Posadziłem sobie trawę, posadziłem sobie jagody. Mamy tutaj pana od jagódek, więc on da nam pieniądze. Piorunochron oczywiście, telipad. Domek bardzo podobnie jak ostatnio. Bardzo, bardzo podobnie jak ostatnio, bo no cóż, myślałem, że tak najlepiej będzie po prostu zrobić. Gemsów od cholery po prostu wręcz. To jest purple gem, purple gem, purple gem. No niestety więcej ich... A w sumie tutaj go zmieszczę. Tutaj mam jeszcze niebieski. Także naprawdę ich sporo tym razem wpadło. Dobra, tego pana na razie odstawmy. Kamienie tutaj. Za dużo nawet tych kamieni. Okej. Sprawa wygląda następująco. Mam tutaj oinki, mam jeszcze idole, bo ich nie zdążyłem wydać. Wejdźmy do Renovate'u i kupmy sobie Expansion Permit, bo to jest coś, czego na pewno będę potrzebował. Okej, i co teraz? Ja mogę wybudować drzwi w takim razie? Mogę. Tylko nie za drogie, tak? Za 20 maksymalnie. To może ja nie będę się przejmował tymi drzwiami jakoś mocno, tylko po prostu zrobimy takie. Okej, w tym miejscu. I ja bardzo chętnie zrobię sobie tam magazyn, także jeszcze wyskoczymy na chwilę, panie drogi, kochany. Tutaj. Jezu, myślałem, że Roc już idzie, a to cień. I załączymy tampera. Okej. Gearsów tym razem było mniej, także już zapasu większego tam nie mam, ale... Nie wiem, czy on mi w ogóle zadaje obrażenia, tak szczerze, dlatego tak uciekam, nadal nie wiem. Gearsów było... Chwila, jeszcze jedna sprawa. Gearsów było już mniej, także tamper, lodówka, co mi jeszcze zrobiło? Telipada. I chyba jeden, czy tam ileś, dwa zostały, bo cztery znalazłem w sumie te Gearsy. Coś na tej zasadzie. O, jeszcze trawę tutaj zgarnąłem, fajnie. Także zrobimy sobie nie korkowe te cośki, tylko ja wolę jednak skrzynię. Jakoś jestem zwolennikiem skrzyń bardzo mocno. Może sobie korkowe... Oj, przepraszam, nie wyciszyłem telefonu.
Dobra. Korkowe cośki sobie może kiedy indziej zrobię. I w ten sposób. Super. To teraz tak, zasadźmy. To tak się trzęsie, ja już się boję po prostu wszystkiego. Szczególnie, że ograniczona wizja, nie? Ale żeby ta sanitka tak nie spadała, to przydałoby się jednak mieć trochę tej ochrony przed deszczem, bo no muszę się wam szczerze przyznać, że jak wcześniej grałem w Hamleta, to to nie był żaden problem. Deszcz był chwilowy, nie? Raczej były ważniejsze sprawy do załatwienia niż deszcz. Także się tym nie przejmowałem, a teraz się okazuje, że on jednak troszkę tutaj potrafił użyć człowieka. Dobra, możemy już ubrać normalnie, bo nic mnie nie rani. Tych deszczy niespokojnych. Gdzie ja mam tą trawę? Zebrałem tą trawę, prawda? Prawda. Na razie to wygląda tak słabo dosyć, ale jeszcze troszkę będę to przerabiał. Także w porządku wszystko będzie, uwierzcie mi. Gdzie ja bym chciał postawić ognisko? Może tutaj, powiedzmy, że pod oknem, bo tutaj bym chciał mieć okno, to już później. Przestawmy te rzeczy na razie here. Zebrałem też 40 hedży. Chippings? Clippings to się nazywa, Boże, nie wiem. Ale tylko po to, bo chcę z nich zrobić właśnie sobie, jak to się nazywa? Boże, zapominam, żywopłot. Ogrodzenie cały czas mówię, a to jest żywopłot. Tu mi się nic nie zmieści, prawda? Dobra, może spróbujmy jeszcze przenieść parę rzeczy. Nie zmieści mi się nadal, prawda? Prawda, będę musiał gdzie indziej ustawić. A, w ten sposób. Dobra, działa. Także teraz jakieś deseczki porobimy. I jakąś skrzynię odkryję, żeby już tam odstawić powoli te rzeczy, gdzie ja mam struktury. Dobra. Także taki spokojniejszy odcinek na start, bo troszkę umarłem sobie ostatnio. Dobra, tu będzie pierwsza skrzynia. Tak na środeczku. Więcej deseczek. Będę mógł już pochować te rzeczy powoli. Tam sobie zrobię taki bardziej pokój do życia, nie? Dobra, jeszcze tak. O, 4 skrzynie w sumie. To może tutaj zróbmy pierwszy rządek. O. Myślę, że cały pokój na magazyn mi na spokojnie wystarczy. W ten sposób? Chyba w ten sposób to robiłem. Ok, i ostatnia. Raz, dwa. Super. I tak, teraz tutaj kamyk, to może, zaraz to będę pewnie sprzedawał i tak. Jestem już głodny, o Boże, co ja tam mogę zjeść? Kanapkę. I berriesy mi się psują, będę musiał je też wykorzystać niedługo. To zabieramy wszyściutko, chitynę, nie mam już miejsca. Dobra. Także jak tutaj mamy kamienie, to tutaj może jakieś rzeczy jak trawa, jak Chyba tylko trawa. Tutaj zostawmy sobie takie dropy z mobów, tylko bardziej agresywnych. Coś takiego. Tutaj może dropy z mobów mniej agresywnych, czyli na przykład świnie. Chociaż w tym DLC to akurat dropi to głównie z batów, które są agresywne, no ale cóż, zostawmy to. Na razie. Strasznie dużo się tym Wagstaffem nosi przy sobie, szczerze muszę powiedzieć. Dobra, panie, pan się zaraz nie wydostaniesz stamtąd. To jeszcze i to. Nightmare Fuel 2, bo już jednak troszkę z psychiką tutaj bywa inaczej, jak jest deszcz. Dlatego stwierdziłem, że w sumie dobra. Ogar wiki. Trzeba sobie poradzić z tym jakoś. Dobra, złoto, węgielek. Teraz tak, tutaj, o, patyki, trawa, super. Może sobie położę tutaj regal sceptera na razie. Coś jeszcze zabrałem? Chyba nie. Dobra. I teraz tak, to sobie tu na razie zostawię. Purple gemy, aloja, purple gemy zabieramy. Tutaj będą narzędzia stały w takim wypadku. Dobra, tylko teraz nie mam miejsca w ogóle. Może postawmy po prostu część rzeczy here. Także aloj też tutaj. Tak, wiem, jesteś bardzo głodny. To i to. Dobra, super. I teraz ja mogę sobie położyć tutaj to, to. Halo, halo, halo. I w końcu postawić ognisko, które chciałem postawić tutaj, ale nie działa, więc postawimy je może gdzieś tu. Troszkę więcej miejsca nam to zajmie, ale to nic. O, jak jasno teraz, Boże. No i zbieramy kaktusy. W sumie spożycie takie jak kaktusów. Coś się zacina, powoli je dosyć. Dobra, ońki i może od razu sobie zrobię okno jakieś, tak żeby już było. Jakie ja tam mam? Takie czerwone, którego tutaj nie ma już teraz. Chociaż widziałem, że można całą ścianę teraz, nie? Dobra, spróbujemy. A, nie mogę. Dobra, nie wiem czemu nie mogę, spróbujemy tam może? Jak już wydałem na to hajs. Bo chciałem wam pokazać w sumie. To jest takie nowe okno, które jest na całą ścianę praktycznie. Tylko że ja wydałem na to całe pieniądze. Nie, nie wydałem na to całe pieniądze, okej. Okno, które mi się okno podobały. Mi się podobały te okna, nie wiem czemu, jakoś tak kojarzyły mi się fajnie. Dobra. Amplituda drgań wyliczona, here okno. Super. W ten sposób. Dobra, może te jagody teraz zbiorę stąd. Hajsu mam w miarę ok. Idole wymienimy, żeby się jakoś żyło. Telebrela ze mną. Pan ze mną. Pan i pan. Nie wiem, po co to odłożyłem w takim... A tobie co jest?
A, teraz mu za gorąco nagle. Dziwny z ciebie gość. Momentami. Dobra. Trawy może na razie nie, ale... Aha, dobra. Inaczej. Wymienimy najpierw, żeby nie tracić jakości ich. Dobra, z ręki sobie to zdejmiemy. Strasznie dużo rzeczy noszę tym Wagstaffem. Muszę jakoś to ogarnąć, żeby nie nosić aż tyle. Dobra, przy okazji ty. Bo trochę straciłem na ten pokój pieniędzy. Tutaj gdzieś jeszcze były chyba zielońce. To mi się przyda. Za niedługo bym chciał się wybrać do mamuśki. Także to mi się na pewno przyda. 34 dostałem. Ciekawi mnie to, czy to tak coś się nie stało przypadkiem. Jak coś, to na Don't Starve Together na kanale, tam na Discordzie naszym wstawiłem parę nowych rzeczy, które tam w becie były wykryte, że tak powiem, już część jest w grze. Też możecie sobie obczaić, bo tak teraz mówię właśnie na temat tych aktualizacji, że tak dziwnie w sumie sporo tego wprowadzili. Tak mi się wydaje. Czy ja to jeszcze gdzieś zielonego miałem? To jest pytanie. Tu jest pan zielony. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Hedge jeszcze tutaj zostały. Ja tam bym mógł to wydać, nie? Mógł to sprzedać po prostu to, ale chciałbym tak mieć ten żywopłot. Tak mi się podobało od początku, jak były, że nawet na Wilbie je wykorzystałem przypadkowo. Ale wykorzystałem. Także stwierdziłem, że tutaj też by to było fajnie całkiem zrobić. Dobra, wiecie co, ja wskoczę jeszcze oprócz tego sklepu spożywczego do narzędziowego, zobaczę, co tam mamy. Czy mamy coś ciekawego i wartego uwagi? Niezbyt. Szczerze to nie. Nie, a nic, a nic, a nic, a nic. No to spożywczak, nie? Może jakiegoś ewentualnie zielonego gościa jeszcze spotkamy po drodze. No i co, chciałbym iść do mamuśki niedługo, bo już mam berło i jeszcze w jednym miejscu fajnym mam też coś, to poproszę na pewno, to się zawsze opłaca kupować. Mięso ja bym chciał w sumie. Ale warzywami też nie pogardzę. Jakimiś tańszymi może. Dobra, zjedzmy tego banana. Banana możemy sobie na sanity... Nie, to melona na sanity możemy. Chociaż banana chyba też teraz. Z tego co pamiętam. Dobra, jeszcze tamto poproszę. Ale tak szczerze teraz coraz mocniej jestem za tym, żeby po prostu iść na Pugaliska. Tak szybko dosyć iść na Pugaliska. Nie mam mięsa w ogóle. Dobra, zrobimy co innego do jedzenia. Bo to ożywienie jednak takie stacjonarne, że tam gdzieś sobie jest, to i ewentualnie jakby coś nam się stało, to jest taka fajna z tyłu rzecz, z tyłu głowy rzecz, że wiadomo, takie zabezpieczenie po prostu, bo różnie bywa. Bardzo losowo czasem. Bardzo, bardzo losowo czasem, jak widzieliście. Tego pana jest bardzo ciężko wykarmić. A z tymi panami ja nie chcę się bawić. Pójdziemy, jak będzie dzień, bo mi zaraz wszystko spalą tutaj. Także pamiętaj, nie wychodź z domu. Ja mam czasem taki problem, że mówię, a dobra, z tymi nie walczymy, a zaraz wyłażę tam z powrotem. Dobra. Receptura na to, czy była taka, czy to były dwa patyki, jeden lód, nie wiem. Trudno.
Tak. Może jagodę tam damy? Spróbujemy w ten sposób. Nie pamiętam tych dań. Naprawdę. Okej. Wyszedł nam lodzik. Melonowy, 20 sanity, które ja sobie teraz zjem. I banan również nam wyszedł, także kozak. 20 nie, 33 sanity, aż 20 healtha. Może go zostawię na razie w sumie. Co ja dalej mogę zrobić? Wivole. Raz, dwa, warzywo, patyk, patyk, czy to... Nie, warzywo i patyk. Tak? Chyba tak to wyjdzie. Nie mam już więcej wivoli, także będę musiał się jakoś zadowolić tym jedzeniem, które mam tu po prostu. Może sobie zrobię coś takiego. To mi wyjdzie z tego. Dobra. Pieniądze. Pieniądze zostawimy sobie Herę. I czemu... O, super. To mi da chociaż głodu trochę. Już trudno tam z tym healthem, że go niby stracę. Ale głód będzie. Okej. I co? Wyjdzie mi tam to, co chcę? Ratatouille. Zawsze coś. Będę musiał teraz pokombinować z żarciem, ale rano powinienem mieć dostawę mięcha, więc spoko. Fajnie to wygląda i podoba mi się. Dobra, zajebiste to jest naprawdę. Te okna mi się tak podobają, są takie kozak. Ja. Tutaj już mi się nie zmieściły z niewiadomych przyczyn. Ale trudno. Dobra. I teraz tak, patyczki. I będziemy pana teraz podpalać kulturalnie. Chodź tutaj. Rośnij w siłę. Co wam mogę powiedzieć? Jeszcze może o mapie kawałek. Aha, mapy teraz wam nie pokażę, bo zmienili to. <laughs> Mam mapę pokoi. To może tutaj wam pokażę nieco. Co ja tu znalazłem? Tak. Ona jest obrócona oczywiście. Nie tak jak chcę. Tutaj mamy netle, woda oczywiście jest. Tutaj jest zejście do Pugaliska, które znalazłem jako pierwsze w ogóle z tych wszystkich dżunglowych. Tutaj gdzieś dalej miałem zejścia, które tak sobie zwiedziłem tutaj chyba to jedno. Bo sporo dosyć się trafiło tego wszystkiego. Jakoś wydaje mi się, że zwiększyli ten drop na start. Tak samo miałem na Wheeler i na pierwszym świecie z Wagstaffem, ale o nim nie wspominamy. Tutaj jest jedna z rzeczy i już szczerze nie wiem, czy to przy tym leżało, czy to przy tym, bo to jest druga z rzeczy, czy przy tym leżały te gearsy. I jeszcze gdzieś znalazłem chyba tą rzecz, ale nie pamiętam, gdzie to było. No ale mniej więcej tak to wygląda. Wyspa Pugaliska wam pokazywałem, nie ma tam za wiele ciekawego. Na razie, bo jeszcze tutaj muszę się przejść i Pugaliska zabić, co myślę, że zrobimy naprawdę w czasie niedługim. No i oczywiście wyspa Roka, gdzie jest jego gniazdo i jest gniazdo nie tylko jego, bo i forteca Antosi cała. Także gdybym był kiedyś głodny i one by mocno spały, to ewentualnie mogę tam zajrzeć. Ale coś się bałem, żeby to nie wyszło dla mnie za dobrze. Dobra, gdzieś wycentrowana mapa w tym miejscu. W miarę spoko.
Dobra, teraz będziemy walczyć, więc na te bananki sobie wyciągnę najprawdopodobniej. Zróbmy sobie jeszcze raz, dwa, trzy jakiś Nie, nie zrobimy sobie dżemu. Nie. Za to na pewno weźmiemy sobie te mniejsze ońki i spróbujmy kupić jakieś warzywa jeszcze. To na pewno. Tam jeszcze mam Dragon Pie'a, znaczy Dragon Fruita na farmie, z tego co pamiętam. Dobra, ty odejdź stąd, rośnij w siłę jak zwykle. Idziemy walczyć z bacami. I będę sobie kończył na ten odcinek w następnym. No. Nie, no zabiję ich. No zabiję, ale chciałem na początku zebrać, tak szczerze. Ile one mają w ogóle HP-ków? Dobra, pozbierajmy powoli te rzeczy. Nie, no chciałem sobie zebrać jagody i mówię, ale fajnie będzie, jak sobie zaraz zbiorę. Nice, rzeczywiście. Dobra, chodź tu. Ja ich w ogóle nie unikam, jestem kozacki po prostu. Po co unikać? Dwa mięsa. Mógłbyś się gdzieś wyrypać o coś? Zabiłbym cię chętnie. Dzień dobry. No, no, no. Dziękuję. Potrzebuję więcej mięsa. Panie od jagodek. Panie jagódkowy. Chodź pan. No i 4, super. Health nie spadł jakoś mocno. Tu jest pan drugi jagódkowy. Dzień dobry. Weźmiemy sobie jakieś żarcie i szczerze tam będę kończył. W miarę jest ok, w miarę jest w porządku. Tylko trzeba pamiętać parę więcej receptur niż ostatnio. Mieć bardziej na uwadze to, że możemy dostać od piorunu, czyli też kontrolować sanity, bo się troszkę zmieniło od ostatniego czasu. Strasznie ty masz tutaj do dupy te mięso jakieś mi daj, no. Dobra. Tu jest mięso, Jezu, nie zauważyłem tego drumsticka. Dobra. Duże mięso też spoko. To jeszcze bardziej spoko. To ci obniży zdrowie o 2, ale to nic. Pumpkin. Not at all. To zjedzmy sobie to teraz. Dobra, wykorzystane powiedzmy. Mięsa mam, a ja chciałem sobie kupić jakieś rzeczy takie warzywne bardziej może. Dobra, wykupmy to. Dynię teraz na przykład sprzedaję. Super. Zostawmy to. Biorę... A, już nie mam pieniędzy, dobra.
0 na 0. Enter door. Także powiedzmy, że tyle. Jedzenia sobie przygotuję. Leczenie może jakieś ogarnę potem. I nie wiem, co wolicie, napiszcie mi w komentarzu, czy iść do królowej, czy już Pugaliska się szykować. Znaczy na Pugaliskę to i tak będę potrzebował chyba więcej jakichś rzeczy. Dobra, inaczej, idziemy do królowej. Idziemy do królowej, bo no kurczę, będę potrzebował zbroi i broni na pewno, także u niej raczej powinno być ok z tym. Tam sobie jakieś pozbieram rzeczy, które są potrzebne. Wiecie co? Wejdź stąd. Niech idzie. Dobra. Zróbmy sobie coś takiego. Zróbmy sobie coś takiego, żeby nie zawalało miejsca zwyczajnie. Mięso damy na dół. To, czego nie gotujemy, damy do góry. I do lodówy. Myk. A teraz do magazynu myk. Gówna nie mam ny. To tutaj zostawimy. A, i właśnie, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Dobra. Wam powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś jeszcze ogląda w ogóle w tym momencie. Tutaj, w jaskini Pugaliska znalazłem Blue Soula. I on jest w tym pokoju, gdzie są te kręcące się, strzelające gówna. Te pułapki nowe. Także chciałem, nie zebrałem go, bo chciałem to z wami zrobić po prostu, bo to też jakaś taka część nowych rzeczy dosyć, bo chyba nie pokazywałem tego wcześniej na serii, chociaż wydaje mi się, że na Wilbie znalazłem taką jedną rzecz. Także to na pewno będę chciał zrobić przed pójściem do królowej. Wejdziemy tam jeszcze do tych ruin, zabierzemy tego Blue Soula i pójdziemy do królowej, wymienić parę rzeczy i kupić parę rzeczy przede wszystkim też. I może uda się po drodze jeszcze wynaleźć jakieś fajne pieniądze, bo tak z 50 by się przydało na jedną broń. A jak na razie wam dziękuję za oglądanie. Escape, dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przepraszam za to, że mi się umarło znowu, ale czasami to naprawdę było maks losowy wtedy, więc mam nadzieję, że wam pasuje taka kolej rzeczy, że po prostu zaczynam od nowa ten świat i doszedłem do tego momentu, gdzie ostatnio i gramy dalej, nic się nie stało, będę udawał, że tak. I tak jak ktoś będzie oglądał dalej, to nie będzie wiedział, że coś miało miejsce. Także dzięki. Piszcie komentarze. Pa, pa. Idziemy do mamy.